Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę dla osób urodzonych w znaku Panny na kwiecień dwa tysiące dwudziesty trzeci. Rycerz buław na początek, potem mamy ósemkę kielichów, paź mieczy, dwójka monet. No i się znowu zaczyna, typowe dla panny, nie dość, że dwójka monet, to jeszcze ósemka monet. Potem mamy szóstkę kielichów, potem mamy transformację, ósemkę buław, dziesiątkę mieczy, ósemka buław na czwarty tydzień, wieża. Wieża też jest potrzebna, chociaż to taka burzliwa energia. Nie każdy lubi takie, ale jest potrzebna. Siódemka buław. Siódemka buław ma swoje plusy i minusy też, ale, no ale też, też plusy też są oczywiście. Pustelnik. Hmm. No cóż, jest tutaj dużo ciężkich energii. Chyba tak zrobię, jak zrobiłam z lwem i, i, i kiedyś z baranem, że panny będę musiała mieć w maju jako pierwsze, widzę, bo jest jednak tu dużo trochę, bo jest i dziesiątka buław. No transformacja może być trudna, ale jest potrzebna, ale jest dziesiątka mieczy, też jest wieża, no i tam jest też taka energia ciężka. To chyba tak zrobimy, że na maj będziecie mieli jako pierwsi znowu, ale to nie znaczy, że to jest wszystko źle, bo to, to są po-, energie potrzebne, wszystkie one są potrzebne, tylko że są trudniejsze. No. Ta jest bardzo fajna, taka radosna karta zmian. To jest karta w ogóle zdecydowanego działania, też ożywionego bardzo. Także tu będziecie zdecydowanie czuć, że żyjecie. Tu tak. Zdecydowanie tak. Yy, może to być zmiana miejsca zamieszkania albo pracy. Może tu być przeprowadzka lub podróż. Jest tu dużo entuzjazmu, także to nie jest tak, że tu wszystko źle. No tu nie jest w ogóle źle, tylko po prostu no, niektóre energie będą wymagały wysiłku jakiegoś takiego. No jest tu przeciążenie, no nie? Tu jest przeciążenie, tu jest jakby walka, czy obrona przed czymś, co uważacie, że wam grozi. No to dlatego z tego powodu mm, muszę jako pierwszych was wziąć na maj. Natomiast co tu jest? Poszukiwanie nowych dróg jeszcze powiem. Może tu być flirt, jakieś flirtowanie, dużo spontaniczności, czyli bardzo radosna energia. Dużo przyjemności też, radości, szybkości, takie zdecydowanie, zdecydowane działanie. Zdrowie też tu powinno dopisywać, no przynajmniej jest ten wigor taki, jest chęć do życia, jest chęć do działania, do zmian. To jest bardzo fajne. No ten pośpiech może być trochę męczący, ale no ale chcecie coś osiągnąć, czy gdzieś pojechać, czy coś zmienić w swoim życiu, więc ten pośpiech może tu nawet być u-, troszkę uzasadniony.
I co to może jeszcze być? Niezobowiązujący romans może być. No namiętność jest właśnie, namiętność. Też się przyda ta namiętność od czasu do czasu. Może to być oferta pracy poza miejscem zamieszkania, bo ja tam mówiłam, że może być zmiana pracy, czy przeprowadzka też może być. Jako jedna z opcji. Oczywiście nie każdy musi się przeprowadzać. Jest tu ukierunkowanie na cel, dlatego jest ten pośpiech i takie zdecydowane działanie. Czujecie, że żyjecie, czujecie, że żyjecie, ponieważ macie tu pełno energii, zapału, dużo też pomysłów, dużo się dzieje. No i fajnie, ale od czegoś odchodzicie, czyli to nawet pasuje, bo gdyby tu była przeprowadzka czy zmiana pracy, no to od czegoś odchodzicie, co było wcześniej. Czy od starego miejsca zamieszkania, czy od starego miejsca jakiegoś pobytu tymczasowego na przykład, czy od starej pracy, czy od jakiegoś starego towarzystwa. Coś tu jeszcze mamy, no bo tu też jest jakieś zakończenie, no ale na razie jesteśmy tutaj w pierwszym tygodniu. Od czegoś odchodzicie, może od jakichś swoich zachowań, od jakichś swoich reakcji, od jakichś swoich emocji cięższych, bo to jest karta emocji w ogóle. No i tutaj macie możliwość działania czegoś nowego na jakimś nowym polu, ale tu bardzo ważne będzie trzymanie się prawdy, czyli jeżeli potrzebujecie informacji, to te informacje owszem przyjdą do Was, tylko chodzi o to, żeby je sprawdzać pod kątem wiarygodności. Sprawdzać je na wszelkie możliwe sposoby, bo Wy potrzebujecie informacji, które są prawdziwe. Być może niektórzy z Was potrzebują jakiejś nauki, dokształcania się, także możliwe tutaj jakieś warsztaty, jakieś kursy, coś takiego, bo tu potrzebna jest wiedza. Potrzebna jest wiedza, ale pomysły też macie, z tym, że no tu, żeby, żeby uzyskać te informacje i, i takie, które będą Wam przydatne, one muszą być sprawdzone, czyli macie tu miecz prawdy. Jeżeli będziecie się trzymać prawdy, to wy y, macie większą szansę osiągnąć to, co wy chcecie. Zaraz zobaczymy, co wy tu osiągacie w ogóle. W kierunku transformacji idziecie i tu jest też taka przyjemna energia, no ale dużo pracy, jak zwykle u panien. No to coś w kółko się tak powtarza, że u panien jest największa pracowitość zawsze pokazana, co nie znaczy, że inne znaki nie są pracowite. Natomiast u panny faktycznie no zawsze coś takiego wyskoczy, bo tu na przykład możecie mieć nawet podwójną pracę, czyli dwa źródła dochodu, co jest w tych czasach o tyle dobre, że możecie więcej zarobić, ale niestety prowadzi to do przeciążenia, do dużego zmęczenia. Lepiej by było albo podzielić te obowiązki na raty, albo już mówię jednocześnie o tym i o tym, bo tutaj jedno z drugim zgodne jest. Czyli macie za dużo obowiązków, no i żeby nie doprowadzić do tego przeciążenia, no albo z czegoś zrezygnować, część po prostu tych obowiązków jednak zostawić. Oczywiście takich, z których można zrezygnować, bo istnieją, istnieją takie obowiązki, z których zrezygnować nie można.
Na przykład opieka nad dziećmi, no z tego ciężko by było zrezygnować, ale ja mówię teraz o obowiązkach związanych z pracą, bo to są karty pracy. Więc z części obowiązków jakoś może uda się Wam zrezygnować, czy, czy jakoś rozłożyć ten ciężar na raty, żeby nie robić wszystkiego naraz, po prostu. Owszem, dodatkowe pieniądze się przydadzą, bo jeżeli macie dodatkowe źródło dochodu, to ma to sens, tylko no, to przeciążenie mi się tu nie podoba trochę. Natomiast faktycznie no, ta pracowitość tam w kolejnej karcie się pojawia, że jest taki pracoholizm wręcz. No to, to jest, ma swoje duże plusy. Tak? Ja nie, ja nie mówię, że to jest złe. Ma swoje duże plusy, bo jesteście bardzo tutaj pochłonięci pracą i to powoduje, że nie myślicie o głupotach, <laughs> nie, nie zamartwiacie się jakimiś głupotami, tylko po prostu skupiacie się na pracy i to jest bardzo dobre. I jakieś spełnienie też może przyjść. Nie jest to z, z gatunku tych największych spełnień, ale jest tu jakieś spełnienie. Yy, może nastąpić poprawa stosunków w rodzinie na przykład. Yy, cóż jeszcze może nastąpić? Spotkanie z kimś z przeszłości. Yy, może, yy, tylko że tutaj tak, bo o tej przeszłości od razu muszę powiedzieć, że owszem, spotkanie z kimś z przeszłości może nastąpić, ale tu nie chodzi o to, żeby żyć przeszłością, żeby tylko wspominać to, co było i tylko tym żyć, tylko na tym się skupiać. Tutaj chodzi o to, żeby właśnie przeszłość zamknąć ze sobą, a korzystać z, z możliwości chwili obecnej. Bo to teraźniejszość tworzy przyszłość, a, a przeszłość no, jest czymś, co już właściwie nie istnieje, co trzeba by było zamknąć, żeby nie trwonić niepotrzebnie energii na jakieś takie rzeczy z przeszłości, które już praktycznie nie istnieją. Transformacja jest też potrzebna, no będzie też tu pewnie taka okazja, żeby coś zmienić. Może zmienicie swoje myśli, może zmienicie swoje emocje, może sposoby reakcji na wydarzenia. Może to być związane z rozwojem świadomości, no tym bardziej macie tu pustelnika, czyli tu idziecie w kierunku rozwoju świadomości, co jest bardzo pożądane i bardzo potrzebne. No ale czy to będzie łatwa energia? No przy tych energiach tutaj sąsiednich to tak może być troszkę trudna ta energia, ta transformacja, chciałam powiedzieć, może być trudna. <laughs> Zresztą transformacja z reguły, z reguły jest trudna, no bo coś trzeba zmienić, może coś pozostawić ze sobą, może z czegoś zrezygnować, może coś odpuścić, może coś przebaczyć komuś. No różne są tutaj opcje, tysiące możliwości, ale to jest potrzebne, powtarzam. Tu już mówiłam, przeciążenie wynikające z nadmiaru obowiązków, z nadmiaru pracy. Dobrze by było odpocząć, no ale nie tak od razu ten odpoczynek tu <laughs> widzę, bo jest dziesiątka mieczy. Owszem, jest zakończenie, ale to jest nadal jeszcze ciężkie tutaj. No i z tego powodu właśnie bym chciała dla Was, no maj jako pierwszych zrobić czytanie, bo tu jest no takie dużo, dużo, dużo tych ciężkości. Jeszcze wieża jest. <laughs> No i tam jeszcze jest, zaraz powiem, co tam jeszcze jest. W każdym bądź razie energia mieczowa nie jest lekka, tym bardziej, że tutaj jesteście już bardzo, bardzo zmęczeni. Bardzo jesteście zmęczeni, mówię o trzecim tygodniu kwietnia. Ale dobra wiadomość jest taka, że jest to światełko w tunelu tutaj. Pokazuje się już, mimo że jest, jest to przybicie, to zmęczenie i wykończenie prawie, że to jest światełko w tunelu. Tu już zaraz później następuje ożywienie, takie pozytywne działanie, wdrażanie nowych pomysłów może to być, no bo pomysły to wy tu już macie wcześniej też, ale żeby to wdrożyć, to potrzebny jest ten pozytywny impuls, pozytywne działanie. Tu są też takie pozytywne warunki zewnętrzne, sprzyjające bardziej, bo tu tego sprzyjania jakoś tak nie widać za bardzo, natomiast tu już widać bardzo sprzyjające warunki zewnętrzne. Jest dużo zajęć znowu, podobnie jak tam, tam, no i tu jest dużo zajęć, owszem, ale tu już jest większa lekkość. Tu jest wzrost entuzjazmu, jest tutaj taka chęć już do tego działania. No entuzjazm to już nie, to już jest coś innego niż to, co tu było pokazane. Czyli rzeczywiście wzrost wibracji następuje. Sprawy ruszą do przodu wasze. Może nastąpić szybki przepływ wiadomości, wymiana informacji, no jakaś owocna współpraca z kimś, czy z jakąś firmą nawet, możliwa podróż też, bo to jest też karta podróży. Cóż jeszcze? Karta komunikacji, może być szybki romans, czyli coś podobnego jak tu na początku było pokazane. Cóż jeszcze? Przyspieszenie zmian takie ogólne, czyli tu na początku i tu w czwartym tygodniu macie przyspieszenie zmian. Cóż jeszcze? No może jakaś dobra wiadomość tu przyjść, nawet kilka wi- dobrych wiadomości. To też bym podkreśliła, bo to jest bardzo pozytywne. Natomiast co się dalej dzieje? No dzieje się wieża, czyli coś ulega nagłej zmianie. Coś, co po prostu musi. No coś, co musi ulec zmianie. Czyli no jednak nie wszystko tu jest jeszcze zakończone, nie wszystko jest przetransformowane, bo jeszcze tu jakaś zmiana jest w czwartym tygodniu i w tym czwartym tygodniu to odczujecie może nie, niezbyt przyjemnie, bo to jest nagłe i niespodziewane. Odpukać, może się coś zepsuć na przykład, tak? No, różne są zmiany, a może przede wszystkim te zmiany dotyczą tego, aby zmienić swoje schematy umysłu, żeby zmienić swoje programy umysłu, ponieważ wasze programy umysłu doprowadzają was do takiej sytuacji, kiedy jesteście wykończeni już. Jesteście, nie tylko wysiłek fizyczny tu właśnie jest, tu jest także wysiłek umysłowy. Także mm, trzeba zmienić te myśli na jakieś lżejsze, na jakieś bardziej korzystne. To oprogramowanie, oprogramowanie umysłu Domaga się zmiany. No bo umysł działa jak komputer, więc jak mamy kiepskie programy umysłu, to kiepsko działamy. No, no niestety, no i, i są różne sytuacje ciężkie. Ale co tam dalej jeszcze jest? Siódemka buław. Siódemka buław, no też, też nie jest łatwa energia, natomiast jest to potrzebna lekcja przede wszystkim asertywności, także cierpliwości. No tu będziecie uważać, że czegoś tu będziecie musieli bronić, tak uważacie. Czy musicie, czy nie musicie, no to, to zależy jaka sytuacja, ale jesteście przekonani, że potrzebujecie bronić czegoś. Można bronić swojego pomysłu. Pomysły są, pomysły są. Czego jeszcze? Można bronić swojej wolności na przykład. Można bronić czegokolwiek. To rywalizacja też w miejscu pracy może być. Też. Także generalnie uważacie, że czegoś tu musicie bronić, no ale ponieważ jest to lekcja asertywności, więc to może być nawet i sytuacja pożądana jako lekcja. Natomiast łatwa nie jest. No i teraz to jest ten pustelnik, jest uspokojenie na koniec i dobrze, że jest to uspokojenie, wyciszenie, to bardzo wam dobrze zrobi po tych energiach tu ciężkich. O, tu jeszcze po tej wieży. I ile tu mamy? O, tu tym razem się chyba zmieszczę w czasie. Czyli czas na głęboki namysł. No, tu nie ma życia towarzyskiego ożywionego, tak jak było na początku pokazane, nie? Tu, tu było też ożywienie na początku trzeciego tygodnia, natomiast na samej końcówce miesiąca jest wyciszenie, tu jest taka, no nawet pewna, można powiedzieć, izolacja od towarzystwa, czyli oddalenie się od innych ludzi jakby. Ale to jest też potrzebne jako lekcja cierpliwości, jako lekcja hmm, akceptacji też. To, co się ciężkiego zdarzyło, no tu akurat jest dobre, yy, pozytywne, to, co się ciężkiego zdarzyło, po prostu zaakceptować to wszystko jako lekcję i wyciągnąć też wnioski z tego na przyszłość. Cóż jeszcze? Yy, odkrywacie mądrość swoją własną. To światełko, które tu widać, to jest symbol waszej mądrości, waszej świadomości przede wszystkim. Wy to odkrywacie powoli, powoli, no to od razu nie, nie ma oświecenia. W pięć minut nie ma oświecenia, ale jest to mm, stopniowe odkrywanie swojej mądrości, swojej świadomości. I, no i odkrywacie też pocieszenie dzięki tej akceptacji, o której mówiłam. <coughs> Ojej, a coś ważnego chciałam powiedzieć, a tu chrypę. Bo to jest takie wasze wewnętrzne światło. One tu jest pokazane, że wy to trzymacie w ręce, ale to jest wasze wewnętrzne światło. Symbol waszego światła, światła waszej świadomości. To jest reflektor oświetlający waszą drogę i to jest bardzo ważne. Wasza wewnętrzna mądrość może objawić się w snach lub w wizjach. Jest tu pokazana też wasza rozwaga, ale jednocześnie tu może być lekcja rozwagi w związku z tymi poprzednimi energiami. To może być wszystko jako lekcja rozwagi i wy tu już wnioski wyciągacie.
No i takie tu przesłanie tej karty jest, żeby każdą podróż traktować jak cel, czyli no nie liczy się tylko sam cel, do którego tu idziecie, ale cała ta podróż, tu macie też kartę podróży, cała podróż waszego życia jest też tym celem, bo dzięki tej podróży życia wy wzbogacacie się o wiedzę, o zrozumienie, o akceptację wspomnianą. No i w konsekwencji wzbogaca się wasza świadomość. Jest to poszukiwanie prawdy, ale szukać jej należy przede wszystkim w sobie. Owszem, informacje będziecie potrzebować tu w pew- na pewnym etapie. No każdy z nas potrzebuje jakiejś informacji, czy doszkalania się, <clears throat> ale ta najważniejsza wiedza jest w nas. Także to może być podróż do, wewnątrz, do wewnątrz siebie. Przesłanie. Jeśli chcesz latać wysoko, musisz wiedzieć, jak opuść, odpuścić rzeczy, które ciągną cię w dół. No to ciebie ciągnie w dół i to, czyli zarówno przeciążenia fizyczne i nadmiar pracy, gdzie jesteś przemęczony, <clears throat> jak i nadmiar myśli takich ciężkich. <clears throat> To wszystko ciągnie cię w dół. No emocje też mogą cię ciągnąć w dół, dlatego tu było, był postulat transformacji, czyli zmiany, zmiany jakieś wewnątrz siebie. Ta zmiana może właśnie polegać na tym, że odpuszczasz, pozostawiasz, pozostawiasz za sobą coś, co ci już nie służy, co ci już przeszkadza może nawet, co ci szkodzi, coś, co już nie jest zgodne z tobą, może nawet nigdy nie było zgodne z tobą, ale byłeś wtłoczony w jakieś ramy sztywne, w jakieś schematy i musiałeś, tak przynajmniej ci się wydawało, że musiałeś w nich tkwić, ale jest postulat, żeby opuścić, odpuścić, opuścić, czyli jednocześnie odpuścić to, co niekorzystne i opuścić to, co było w przeszłości, zakończyć to, nawet jeżeli to jest trudne zakończenie, zakończyć to, bo to są rzeczy, które ciągną cię w dół, czyli one zamiast cię wznosić, bo ty masz iść w kierunku rozwoju świadomości, a tu coś jest takiego, co cię ciągnie w dół. No właśnie, i tutaj ta wieża też postuluje, aby coś zmienić w swoim życiu. Przede wszystkim te schematy umysłu. Dobrze, to już nie będę powtarzać tego. Zdrówka życzę, do usłyszenia. Może uda mi się jakieś serduszko zrobić, nie będzie tego dobrze widać tego serduszka. Do usłyszenia.